Umiłowani w Chrystusie Panu, gromadzimy się dzisiaj na świętej liturgii, aby dziękować Panu Bogu za tę ofiarę tych, którzy zginęli w tej katastrofie smoleńskiej, aby przekazywać pamięć. Jesteście stróżami tej pamięci. I to jest ważne, żebyście mieli głęboką wiarę w to, że to kultywowanie tej pamięci zaowocuje ujawnieniem prawdy, że wcześniej czy później ta prawda, tak jak o Katyniu, również stanie się udziałem nie tylko naszego narodu. To w oczach głupich wydało się, że oni pomarli, że zostaną wymazani z ludzkiej pamięci. Takie były dążenia, takie czyniono wysiłki, a oni żyją. Oni, doznawszy kaźni, doznawszy cierpienia, oni są pełni nieśmiertelności. Oni żyją. I ta ofiara ich życia nie pójdzie na marne, bo w wymiarze nadprzyrodzonym ta ofiara będzie owocowała. Tak jak owocuje ofiara powstańców warszawskich. Przecież oni, kiedy poszli na barykady, zdawali sobie sprawę z tego, że zostali zdradzeni przez sojuszników. Był to wielki, dramatyczny i zarazem heroiczny krzyk wobec Pana Boga i wobec całego świata. My chcemy być wolni. My nie damy się zniewolić. I dzięki tej krwi, dzięki tej wielkiej ofierze my odzyskujemy swoją i godność, i niepodległość, bo ją trzeba ciągle odzyskiwać. To owocem tej ofiary jest solidarność. W miesiącu sierpniu wspominamy te ważne wydarzenia.
To jest jakby owoc i pewnego rodzaju kontynuacja tego dzieła wyzwalania. To oni zmienili oblicze ziemi, nie tylko tej ziemi, ale także zmienili bardzo wiele w tym układzie nieludzkim w Europie Środkowo-Wschodniej i nie tylko. Wspominamy także w sierpniu tych żołnierzy, którzy stanęli również osamotnieni, zdradzeni przez różne potęgi tego świata w obliczu wielkiego najazdu Hunów ze wschodu, bolszewickich hord, które niszczyły cywilizację, niosły totalny zamęt i cywilizację śmierci. To osiemnasta bitwa w dziejach, która zdecydowała o losach świata i Europy. To tutaj, niedaleko Warszawy, pod Radzyminem, Osowem, ginęli ci chłopcy z Mińszczyzny, Grodzieńszczyzny, Wileńszczyzny. Jest tam w Radzyminie aleja, która przypomina te pułki tych młodych żołnierzy, którzy poszli walczyć o tą wyśnioną, wyczytaną u Sienkiewicza. Poszli, by wywalczyć tę piękną ojczyznę, Rzeczpospolitą, z taką piękną tradycją, z taką piękną historią, żeby ją na nowo odzyskać, na nowo przywrócić jej blask. I w tym ciągu historycznym również znajduje się ta ofiara. Ona też już owocuje. To, co się dokonało w dzień święta Przemienienia Pańskiego, jest początkiem, myślę, przemian, które będą się działy w naszej ojczyźnie. Bo widzimy wielkie przebudzenie, widzimy ogromną tęsknotę za tym, żeby nasza ojczyzna była na miarę swojej, swoich przeznaczeń, swojego powołania, jakie dał nam Bóg. Wiele narodów dzisiaj w Europie dewastowanych przez współczesnych Hunów, ale także i my tego doświadczamy. My też musimy ostro widzieć ten proces, który zniszczył rodziny, gospodarkę, poczucie dumy. To współcześni Hunowie, którzy stanowią prawa gwałcące zdrowy rozsądek i prawa natury.
I my dzisiaj jesteśmy w sytuacji, w której trzeba nam tak jak wtedy, w dwudziestym roku, w sierpniu, kiedy wybuchło powstanie, wobec innych zaświadczyć, że są wartości niezbywalne, że jest wielkim naszym dziedzictwem i zadaniem. Tego wymaga wierność poprzednim pokoleniom. Pielęgnować kulturę chrześcijańską, pielęgnować wiarę, wierność Bogu i Jego Matce, Matce Chrystusa. My tylko wtedy jesteśmy wielcy. Tylko wtedy potrafimy przezwyciężyć nawałę zła, jeśli dochowujemy tej wierności. Dzisiaj Kościół wspomina w liturgii świętego Wawrzyńca, młodego człowieka, który był diakonem Kościoła Rzymskiego i pełnił ważną funkcję. Organizował pomoc materialną, nie tylko zresztą pomoc materialną, ale także duchową dla tej wspólnoty. Kiedy cesarz Walerian wszczął krwawe prześladowania, które zmierzały do wyniszczenia elit chrześcijańskich, do odebrania majątków kościelnych, to prześladowanie było powszechnym prześladowaniem, dotknęło wiele wspólnot w całym Imperium Rzymskim. Został wtedy pojmany papież Sykstus drugi i skazany na śmierć. Chciano pozyskać majątek Kościoła. Były jakieś wielkie wyobrażenia, jak to zwykle bywa. Kościół jest ciągle jakby posądzany o to, że posiada wielki majątek. Na straży tego majątku Kościoła Rzymskiego stał święty Wawrzyniec. I kiedy go pojmano, poddano torturom, żeby wydał ten majątek, ten skarb Kościoła, on przyrzekł, że wyda. A w tak zwanym, tylko trzeba go puścić, on musi mieć czas na zgromadzenie tego majątku. A on w tak zwanym międzyczasie rozdał to wszystko, co było potrzebne, co było podstawą tej całej pomocy humanitarnej, socjalnej dla tego Kościoła, dla tej wspólnoty rzymskiej. Jakież było zdziwienie oprawców, Kiedy przed trybunał przyprowadził rzeszę ludzi niepełnosprawnych, starszych, wdów, sierot i wskazując na nich, mówi: oto są skarby Kościoła. I tak to zawsze jest. I Kościół zawsze staje i będzie stawał po stronie tych najbiedniejszych, najbardziej krzywdzonych, bo to jest skarb Kościoła. Ich ofiara, ich cierpienia również wzbogacają Kościół. Jest nieustanna wymiana duchowa tych dóbr. Dzisiaj słyszymy piękną Ewangelię. Pan Jezus daje nam bardzo mocne przesłanie. Mówi człowieku, nie żyj dla siebie, żyj dla innych. Jeżeli nie będziesz ziarnem, które wpadnie w glebę i, o, i o, nie obumrze, jeżeli zostaniesz w takim nastawieniu, że mnie się należy, że nieważne jest, jak żyją inni, jeśli będziesz żył egoistycznie, mówi Pan Jezus, to przegrasz swoje życie. Zmarnujesz to swoje życie. Nie tylko doczesne, bo i w doczesności taki egoista przegrywa, ale także może człowiek stracić życie wieczne z Bogiem. Uczy nas dzisiejsza Ewangelia, że trzeba żyć dla drugich, żyć dla ważnych spraw, poświęcać się ważnym idejom, ale przede wszystkim zawsze widzieć człowieka, żyć dla drugiego człowieka. Ziarno, które wpadnie w glebę i obumrze, przynosi plon stokrotny. To ziarno, które padło w glebę Polski przed tysiąc pięćdziesięciu laty, to ziarno Ewangelii owocuje nieustannie. Na przestrzeni wieków mieliśmy tylu świętych, błogosławionych, tylu ludzi gotowych służyć drugim, służącym drugim, bez reszty, aż do złożenia swojego życia w ofierze. To jest to wielkie dziedzictwo. My się przygotowujemy do tej ważnej rocznicy Chrztu Polski.
Bo od tego się zaczęła nasza państwowość. To chrześcijaństwo tworzyło naszą kulturę i naszą tożsamość. I my musimy odkrywać, wracać ciągle do tego źródła, po to, żeby mieć siłę do przezwyciężania tego, co dzisiaj nazywamy złem w wymiarze strukturalnym, społecznym, żebyśmy mogli przezwyciężyć to zło nie gwałtem, nie przemocą, nie pogardą, jaką stosuje się bardzo często wobec ludzi Kościoła i wobec tych, którzy chcą służyć bezinteresownie dobru, służyć człowiekowi. Nie pogardą, nie nienawiścią, ale miłością. Trzeba nam zaczerpnąć z tej wielkiej, bogatej historii, z tych ofiar, po to, żeby dzisiaj, powstawszy z kolan, dopełnić tego, co się zaczęło w dzień Przemienienia Pańskiego. To wielkie zadanie przed nami. Trzeba nam się ponownie duchowo zmobilizować, żeby ocalić cywilizację chrześcijańską w naszym narodzie, która stanowi o naszej tożsamości, która stanowi o naszej wielkości. Niech patron dnia dzisiejszego, święty Wawrzyniec, który służył bez reszty ludziom, będzie dla nas wzorem oddania się dobrej sprawie, oddania się Bogu i człowiekowi.